Dzień dobry Państwu, nazywam się Agnieszka Wołowicz, dziękuję za przedstawienie. Może zacznę od tego, że na tle prezentacji wizualnych prowadzących wyglądam całkiem banalnie, mam blond włosy, dzisiaj związane, mam niebieską bluzkę, okulary, za mną jest białe tło. I jestem z Państwem, żeby opowiedzieć o barierach w dostępie do rodzicielstwa osób, dla osób z niepełnosprawnością intelektualną i jeżeli zdążę, to o różnych scenariuszach tego rodzicielstwa. A zacznę może od tego, że rodzicielstwo stanowi istotną wartość i cel dla wielu osób, a w powszechnej opinii jest jednym z przywilejów dorosłości. Natomiast nie sposób nie zauważyć, że ludzie różnią się zakresem dostępu do tej części dorosłości. Związki osób z intelektualną niepełnosprawnością kształtowane są pod bardzo silną presją niesprzyjających okoliczności, ograniczeń społecznych i ograniczeń kulturowych. I ma na to wpływ z całą pewnością nieuznawanie dorosłości tych osób, czy problemy z ustaleniem ich dorosłego statusu. Na pewno też dużym problemem jest podważanie statusu tych osób jako niezależnych, ograniczanie im możliwości dokonywania wyborów w życiu codziennym. To wszystko powoduje, że ta grupa rzeczywiście ma utrudniony czy ograniczony dostęp do, do dorosłych ról społecznych. Mówimy zresztą często tutaj o takim procesie niedokończonej emancypacji. Zauważcie Państwo, że właściwie nie budzi już wątpliwości fakt, że na przykład osoby z niepełnosprawnością intelektualną mogą być dobrymi pracownikami. Wciąż jednak dostęp do praw reprodukcyjnych i do praw rodzicielskich jest tej grupie uniemożliwiany, a w najlepszym przypadku ograniczany. Źródła tego stanu upatruje się, no po pierwsze, w negatywnych stereotypach dotyczących niepełnosprawności intelektualnej. I za taki najbardziej zagrażający dla prawa do tworzenia związków postrzegam stereotyp wiecznych dzieci, który no, generuje takie przekonanie o ich apłciowości i aseksualności, co z kolei powoduje, że te osoby są często nieuwzględniane, na przykład w programach edukacji seksualnej, ale również systemowo i społecznie wykluczane ze społecznych relacji. Mają ograniczoną możliwość socjalizowania się na przykład do roli partnera czy, czy rodzica. Wspomnę tylko, że niedostateczna czy wręcz nieobecna edukacja seksualna, jednocześnie izolowanie osób z niepełnosprawnością intelektualną, na przykład w instytucjach całodobowego pobytu, to są takie czynniki, które z całą pewnością narażają te osoby na wykorzystywanie seksualne, na bezkrytyczne naśladowanie zachowań seksualnych, albo też na podejmowanie tych zachowań w miejscach i w sytuacjach, które są często nie, nieadekwatne, co z kolei bywa odczytywane społecznie jako przejaw hiperseksualności. To jest ten drugi stereotyp do, dotyczący seksualności osób z intelektualną niepełnosprawnością. Zatem te osoby tak naprawdę wpadają z jednego stereotypu w drugi. W stereotypie wiecznych dzieci nie chodzi tylko i wyłącznie o kwestię seksualności. Za niezwykle ważną dla kontekstu dorosłości, w szczególności bycia kobietą czy bycia mężczyzną z niepełnosprawnością intelektualną, postrzegam też no, różne naukowe konstatacje odnoszące się do sfery dojrzałości społecznej tej grupy. Bardzo często w literaturze źródłowej, która, no, co by nie powiedzieć, kryje się, nie kryje, przepraszam, wywodzi się z, z takiej zmedykalizowanej tradycji, zaznacza się, że u osób z niepełnosprawnością intelektualną, i teraz cytuję, obserwuje się istotne ograniczenia w przystosowaniu społecznym, osiąganiu autonomii, osiąganiu stan- samostanowienia, typowa jest mała samodzielność i ta samodzielność zredukowana jest do dość prostych, podstawowych potrzeb. I często też pojawia się w literaturze takie stwierdzenie, że na przykład maksymalny poziom dojrzałości społecznej dorosłej osoby z głębszą niepełnosprawnością intelektualną jest porównywalny do funkcjonowania dziecka w wieku siedmiu do dziesięciu lat. To są bardzo, bardzo częste konstatacje. Moim zdaniem to stwierdzenie w bardzo istotny sposób zaważyło na kwestionowaniu dorosłości osób z niepełnosprawnością intelektualną i to nie tylko jakby w kwestii społecznej dojrzałości związanej z podejmowaniem właściwych ról i zadań, ale również, co może wydawać się w pewien sposób paradoksalne, w faktycznym uznaniu wieku biologicznego czy wieku metrykalnego tych osób. Bo jak właściwie można mówić o kimś jako o dorosłej kobiecie czy dorosłym mężczyźnie, jeśli stwierdzono, uwzględniając oczywiście diagnozę czy orzeczenie, że w sferze społecznej poziom funkcjonowania odpowiada rozwojowi dziecka w jakimś tam wieku, prawda? Czy dorosłym kobietą czy mężczyzną może zostać osoba, której iloraz inteligencji jest obniżony I wskazuje na osiągnięcie możliwości rozwojowych kilkulatka w normie, w normie intelektualnej. Jak pogodzić to bycie kilkulatkiem w opisach z byciem biologicznie dojrzałą kobietą czy dojrzałym mężczyzną? Oczywistość odpowiedzi na tak postawione pytania nie budziła właściwie przez lata żadnych wątpliwości, ale to niestety skutecznie udaremniało dojrzewanie czy wydoroślenie takie społeczne, nabycie tożsamości kobiety czy mężczyzny i jakby zyskanie wsparcia w trudzie starań, by choć w jakimś tam sensie próbować podjąć właściwe dorosłe, właściwe dorosłe role. Dostęp do społecznych relacji dla osób z niepełnosprawnością intelektualną warunkuje również specyfika systemu wsparcia osób z niepełnosprawnościami. W Polsce, podobnie jak w całym regionie Europy Środkowo-Wschodniej, ten system jest osadzony no, w postsocjalistycznej tradycji instytucjonalnej. Wciąż brakuje stabilnego systemu usług środowiskowych, które mogły być na przykład świadczone w lokalnych społecznościach. Wciąż brakuje oferty asystencji osobistej, dostępu do mieszkalnictwa wspomaganego dla tej grupy. Wciąż docelowym miejscem pobytu dla wielu osób z niepełnosprawnością intelektualną, zwłaszcza w stopniu głębokim, są segregowane płciowo domy pomocy społecznej. Oczywiście odkąd część środowiska osób z niepełnosprawnością intelektualną stała się beneficjentem oferty wsparcia na etapie dorosłego życia, a kobiety i mężczyźni trafili między innymi do placówek dziennego wsparcia, na przykład środowiskowych domów samopomocy czy warsztatów terapii zajęciowej, to koedukacyjna natura tych instytucji no, uczyniła je w pewnym sensie przestrzenią do tworzenia, do tworzenia relacji. Jednak opiekuńczy model wspierania osób z niepełnosprawnością intelektualną powoduje zdecydowanie mniejsze spektrum doświadczeń ży- życiowych. W takim systemie osoba z niepełnosprawnością intelektualną jest właściwie prawie zawsze w sytuacji zależności, która wynika albo z opieki, albo z długoterminowego wsparcia i pochodzi albo od rodziny, albo właśnie od instytucji. Zatem osoby z niepełnosprawnością intelektualną ym, często nie mają możliwości zaspokojenia swoich dorosłych, romantycznych, seksualnych potrzeb. Sytuacja opieki, sytuacja zależności, która właśnie, tak jak powiedziałam wcześniej, wynika z długoterminowego wsparcia, może prowadzić do przejęcia kontroli nad życiem osób z niepełnosprawnością intelektualną, ale też może powodować deprywację kontaktów społecznych, deprywację potrzeby miłości, afirmacji, akceptacji, bliskości fizycznej czy takiej bliskości psychicznej.
W konsekwencji osoby z intelektualną niepełnosprawnością doświadczają dorosłości w sposób zredukowany. Należy również wspomnieć o tym, że wciąż najczęściej stosowaną, choć jednocześnie no, najbardziej radykalną formą opieki prawnej nad osobami z niepełnosprawnością intelektualną jest ubezwłasnowolnienie. Powoduje to no, na przykład nieuznawanie autorytetu tych osób w podejmowaniu decyzji dotyczących ich własnego życia, co bardzo często przekłada się na ingerencję w działania tych osób, ale również na działania w ich imieniu, a bardzo często wbrew ich, wbrew ich przekonaniom. Należy też jasno powiedzieć, że istniejące w Polsce regulacje prawne także nie wspierają prawa do zakładania rodzin przez osoby z niepełnosprawnością intelektualną. Przyjęta w dwa tysiące szóstym roku przez Zgromadzenie Ogólne Narodów Zjednoczonych Konwencja o prawach osób niepełnosprawnych została ratyfikowana w Polsce w dwa tysiące dwunastym roku. Jak pewnie zapewne, znaczy jak zapewne Państwo wiecie, z trzema wyjątkami. Polska ratyfikowała konwencję z oświadczeniem interpretacyjnym dotyczącym instytucji ubezwłasnowolnienia, z zastrzeżeniem dotyczącym zawierania małżeństw przez osoby, których niepełnosprawność wynika, i teraz cytuję, z choroby psychicznej albo niedorozwoju umysłowego. Zobaczcie Państwo, zwróćcie Państwo uwagę na, na terminologię przestarzałą. Oraz zastrzeżeniem dotyczącym regulacji przerywania ciąży. I właściwie wszystkie te zastrzeżenia mają wpływ na prawa reprodukcyjne i rodzicielskie osób z niepełnosprawnością intelektualną. Jeżeli chodzi o artykuł dwunasty konwencji, równość wobec prawa, to polski rząd zadeklarował, że będzie interpretował postanowienia konwencji w sposób, który zezwala na stosowanie ubezwłasnowolnienia w okolicznościach i w sposób określony w prawie krajowym. Ja może zauważę tylko, że w Polsce prawie sto tysięcy osób z niepełnosprawnościami jest ubezwłasnowolnionych całkowicie i liczba ta stale rośnie, że osoba ubezwłasnowolniona całkowicie nie może zawrzeć związku małżeńskiego, a częściowo ubezwłasnowolniona musi to zrobić za uprzednią zgodą sądu, że osobie ubezwłasnowolnionej całkowicie nie przysługuje władza rodzicielska i że władza rodzicielska nad dziećmi osób całkowicie ubezwłasnowolnionych zostaje przyznana drugiemu rodzicowi lub osobie trzeciej.
Prawo polskie nie gwarantuje również realizacji postanowienia konwencji, który, które dotyczy zawierania małżeństw, co stoi tak naprawdę w sprzeczności z dwudziestym trzecim artykułem konwencji dotyczącym poszanowania życia rodzinnego i domowego. Dlatego, że w, w, w tym obszarze Polska posługuje się zapisami kodeksu rodzinnego i opiekuńczego, który przewiduje, że małżeństwa nie może zawrzeć osoba ubezwłasnowolniona całkowicie, a także, i tutaj znów przywołuję ten cytat, osoba dotknięta chorobą psychiczną <clears throat> albo niedorozwojem umysłowym. No, zapis ten jest przykładem społecznego mechanizmu uniemożliwiania czy zniechęcania do realizowania prawa do tworzenia bliskich relacji czy rodzin przedstawicieli tej, tej grupy. Tak naprawdę zjawisko relacji damsko-męskich w środowisku osób z niepełnosprawnością intelektualną nie istnieje zatem jako zadanie yy, dla wymiaru regulacji prawnych ani socjalnych, które byłyby zdolne zaprojektować i wspierać no, zorganizowanie wspólnego życia, zwłaszcza tym parom, które jawią się jako zdolne, żeby podołać trwaniu w związku, uwzględniając oczywiście niezbędną profesjonalną asystę w, w tej drodze. Więc okazuje się, że tworzenie, mhm, tworzenie związków przez tę grupę osób jest sferą, którą milcząco się ignoruje. Jest to temat, który na swój sposób drażni, porusza, jest czymś niechcianym, niepożądanym, bo w oczywisty sposób ujawnia coś, co tak naprawdę, zobaczcie Państwo, nie zostało w żaden sposób wkalkulowane w pakiet usług rehabilitacyjnych, w pakiet y, oferowanego y, wsparcia. Myślę, że nadszedł czas, żeby się z tym skonfrontować, a Państwa obecność na dzisiejszej konferencji jest na to najlepszym dowodem. Niestety nie zdążę opowiedzieć Państwu o scenariuszach rodzicielstwa osób z niepełnosprawnością intelektualną, może tylko słowo, słowo, przepraszam, za zakończenia. Równość praw obywatelskich powinna być zapewniona osobom z niepełnosprawnością intelektualną i powinna jakby zapewniać im możliwość realizacji dorosłości w pełnym wymiarze. Okazuje się jednak, że to jest bardzo kruche obywatelstwo, bo o tym, jak ta dorosłość wygląda, w dużej mierze rozstrzygają inni: rodzice, wychowawcy, terapeuci. Decydowanie za dorosłe osoby z niepełnosprawnością intelektualną opiera się na przeświadczeniu, że nie mają one ani doświadczenia, ani umiejętności, aby stanowić o swoim dorosłym życiu. Dziękuję Państwu bardzo.